Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Jakiś czas temu pojawił się u mnie filmik z paczką, w której coś się znajduje. Nie chciałem wam powiedzieć co, żeby zrobić, podtrzymać was w niepewności. Mój kot sprawdzał, czy jest wszystko w porządku. Okazało się, że jest. Tak więc dzisiaj zapraszam was na prezentację tego, co znajduje się wewnątrz paczki. Nie, nie jest to karma dla kotka. <laughs> Jest tam coś innego, więc przedstawię wam teraz, co tam się znajduje. Także zapraszam wszystkich do oglądania filmu.
Oto przed Wami zmieniarka na pięć płyt C D Technicsa S L P D osiem. Co mogę powiedzieć o tej zmieniarce?
Będę po kolei opisywał przyciski, które znajdują się na panelu przednim. No to zaczynajmy.
Włącznik zasilania, następnie odtwarzanie spirali, <clears throat> czyli on odtwarza na przykład pierwszy, pierwsze nagranie z pierwszej płyty, pierwsze nagranie z drugiej, pierwsze z trzeciej, pierwsze z czwartej, pierwsze z piątej i przechodzi na drugie z pierwszej, drugie z drugiej, drugie z trzeciej, drugie z czwartej, drugie z piątej i tak po kolei. To jest odtwarzanie spiralne, czy w spirali, zależy jak, jak się to, nie wiem, jak się to wymawia. Następnie jest random mode, jest to odtwarzanie losowe, repeat, czyli powtarzanie danego utworu w kółko. Kolejny przycisk I D scan służy do e, służy do od, to coś jak poszukujemy danego utworu, naciskamy go i on odtwa-, e, C D odtwarza pierwsze dziesięć sekund każdego utworu z płyty. Tak chyba to zrozumiałem. Że pierwsze dziesięć sekund z płyty i przechodzi na kolejne. Kolejny e, utwór dziesięć sekund, kolejny następny utwór dziesięć sekund i tak, tak w kółko. Następnie jest e, Edit Guide, to jest do, e, służy do e, ustawienia, jak e, nagrywamy z C D na kasetę i mamy na przykład sześćdziesięciominutową kasetę, sześćdziesiątkę, to ustawiamy sobie strona A trzydzieści sekund na, na utwory i na stronę B kolejne utwory, żeby nam się to pomieściło. E, Przy, tak to ja to tak rozumiem. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Kolejny przycisk to jest time mode, to są czasy, ile, ile zostało do końca utworu, do końca płyty. Następnie mamy program mode. Jest to tryb programowania. W sumie to nawet nie wiem, co się tam programuje. Może dana kolejność utworów i różne takie. Jeszcze nawet tego nie próbowałem. Te przyciski tutaj to służą do odtwarzania płyt. C D jeden, C D dwa, C D trzy. Tu jest do przeskaki-, przeskakujemy na kolejne C D. Następnie to mamy przyciski numeryczne. <clears throat> Kolejne. Tutaj mamy do ten, te przyciski służą do szukania, czyli przewijania utworu. Natomiast te tutaj do przeskakiwania na kolejny utwór. Później mamy przycisk stop, pauza, play i otwieranie szuflady. Eee, co mamy jeszcze tutaj? W szufladzie mamy pięć tacek na, na płyty, nie wiem jak się to tam, tacki chyba to się mówi. Eee, do urządzenia nie miałem pilota oryginalnego. Mówi się trudno, ale urządzenie C D jest w takim stanie, jakby, jak po prostu jakby wyszedł z fabryki. Z tyłu są, jest wyjście optyczne, wyjście zasilania, wejście zasilania i dwa wyjścia, yy, znaczy no, kanał prawy, lewy do wzma-, na wzmacniacz. Yy, odtwarza płyty oryginalne, jak i również płyty, yy, nagrane. Nie ma z tym żadnego problemu. No to już zaraz pokażę, jak to, jak odtwarza, jak, jak działa. Także już go uruchomimy. Wyświetlacz jest żadny, nie ma, nie jest rozmazany, nie ma żadnych, nie błyska, nie, nie. Jest elegancki. Wyciągniemy ten. I tutaj teraz mamy tak. O, damy tutaj jakąś. Tu są, tacki są ponumerowane. dwa, trzy. Już O. Zamykamy. I teraz co? Teraz damy play, ale przeskoczymy na tackę numer, przeskoczymy na, na dwójkę, bo to jest chyba dwójka, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Nie, nie trójkę, nie trójkę, damy dwa. O. Tak. <clears throat> No i tu mamy te diody świecące, to które, którą tackę mamy zajętą, czyli czwórka jest pusta. Podczas odtwarzania możemy wy-, wyciągnąć i włożyć. O. Możemy uzupełnić. Podczas uzupełnienia, podczas odtwarzania jednej cztery możemy zmienić. Idzie czysto, ładnie, bezproblemowo, nie przeskakuje. Dźwięk jest czysty. Co tu mogę jeszcze opowiedzieć o tym? No, sprzęt trafi do mojej kolekcji, mam już, to jest szósty, szósty, jak się to mówi, element wieży z Technicsa. Mam zmieniarkę na sto dziesięć płyt, tą zmieniarkę na pięć płyt, zmienia, y, C D na jedną płytę. Później mam dwa amplitunery i to wszystko na razie. A będą, będą dochodzić kolejne. Także tak się prezentuje. O, tutaj mamy, przewijamy. Tu możemy dać kolejne. Tu mamy te czasy. O. Do końca płyty, do końca utworu. I tutaj ile ten utwór będzie trwał. A tutaj zobaczymy ten I D scan. Co to jest? To niby najgłośniejszy chyba coś tam mówili kawałek. Przez dziesięć sekund. O. Jakiś tu naj-, właśnie najgłośniejszy moment w danym utworze przez dziesięć sekund będzie odtwarzany. Po kolei. Nie wiem, jak się to wyłącza. O tak właśnie.
Pauza. <clears throat> Zmieniłem teraz płytę. Przez chwilę mogę ją odtworzyć, ale niedługo, bo ponieważ YouTube mi zablokuje kanał. Dobra. Damy inną. Co tu mamy? To już wiadomo. Dobra, dajmy tą dwójkę, niech se dwójka idzie. Zmieńmy tylko na... Więc tak, te przyciski to tymi przyciskami wybieramy utwór. Pierwszy utwór, piąty, dziewiąty. Tu mamy tak, pauzę. Co jeszcze mogę pokazać? Repeat. To pojawiła się ikonka na wyświetlaczu, to będzie powtarzał cały ten. Tu mamy ten random mode, odtwarzanie spiralne. To idzie pierwszy na pierwszym C D, drugi, drugi utwór na dru-, pierwszy na drugim. Tak, już powtarzałem. Random to jest losowe, ale właściwie wyłączmy, bo o właśnie, nie chciałem, nie chciałem zmieniać. Dajmy tą dziewiątkę. No i tak się prezentuje ten odtwarzacz. Uważam, że stan jego jest bardzo dobry. Praktycznie nie naruszony. Nie ma w ogóle rys, nie ma obić, nie ma nic. E, co jeszcze mogę powiedzieć? E, podczas e, używania pobiera dziewięć watów prądu. Także nie jest to też dużo. No i to jest kolejny właśnie klocek do, do, do kolekcji Technicsa. Będą dochodzić kolejne, będę je prezentował na kanale dla Was.
Zobaczmy kolejne. Jedynie co mi brakuje w tym wyświetlaczu, to że nie ma pokazane, tak jak mam w tamtych, ile na danej płycie jest utworów. Nie ma, tu jest tylko, tego właśnie brakuje. A szkoda, bo byłoby to fajne, ile jest utworów. Tak to teraz ja nie wiem, czy jest po tym jeszcze jakiś utwór, czy, czy nie ma, czy to już jest ostatni utwór na danej płycie. Tego nie wiem. Jedynie co, to jak się mogę, to tymczasem, no. Czy czterdzieści trzy minuty, czyli na pewno coś tam jeszcze jest. No, to by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam do komentowania. Dzięki. Trzymajcie się. Cześć.